Cześć, witam was bardzo serdecznie, jak zawsze Horzy z tej strony, to oczywiście mój Let's Play z Orcs Must Die. Dzisiejsza mapa nazywa się Rozwidlenie, bez udziwnień, bez opóźniania. Odpalamy sobie mapę i zobaczymy, co tak naprawdę nas w niej czeka. Za to, że wygraliśmy kolejną mapę, czyli pierwszą mapę, dostaliśmy kolejną pułapkę, nazywa się ona Ściana Strzał. Chyba nie trzeba nikomu tłumaczyć, co ona robi. Odpalimy sobie mapę.
Aha! Teraz, gdy mój trening jest zakończony, a staruszek nie żyje, mogę wykorzystać pełną moc szczelin. Ilekroć obronię szczelinę, dostanę nową zabawkę.
No więc tak powiedział nasz tutaj bohater, ilekroć on obroni szczelinę, dostajemy nową zabawkę. Dostaliśmy tym razem ścianę strzał. Sprawy się tutaj troszeczkę komplikują. Nie za bardzo, ale troszeczkę. Mamy dwie bramy, z których będą wychodzić orki. Jednak, jak widzicie, obie te bramy prowadzą przez ten korytarz, więc moglibyśmy tutaj zastawić pułapki i tu już ich atakować. Z drugiej jednak strony, ja chciałbym ich jak najszybciej wybić. Nie chcę tutaj tracić czasu na to, że oni dojdą po prostu do tych pułapek i wtedy będziemy ich zabijać, więc wydaje mi się, że ja po prostu zacznę rozkładać pułapki tutaj przed tymi bramami. O ile dobrze pamiętam, oni wychodzą najpierw z lewej strony, więc ja sobie zablokuję najpierw lewą bramę, potem prawą bramę i staram, będę się starał ich wybijać jak najszybciej. Oczywiście mamy tutaj do pomocy paladyna, wielkiego koksa z jeszcze większym mieczem, więc w razie czego, jeżeli oni przejdą przez ten korytarz, możemy liczyć na jego pomoc. Odpalę sobie księgę. Mamy dostępne pięć slotów, mamy pięć dostępnych pułapek, więc tutaj nie ma się co zastanawiać, po prostu biorę wszystko jak leci, tak jak w poprzedniej mapie. Rozstawię sobie, powiedzmy, dwie pułapki z kolcami na wstępie, kolejne dwie tutaj i może jeszcze dwie. To na początek chyba wystarczy, później będę rozkładał po drugiej stronie. Jak już mówiłem, na razie ten czas mój się nie liczy na mapie, więc w sumie mogę rozłożyć dwie już tutaj. Odpalamy hordę, bierzemy kuszę w rękę i staramy się ich wytłuc jak najszybciej.
Przebijają się!
No i troszeczkę mi tu nie wyszło. Jednak pułapki robią swoje, jak zawsze. Pierwsza grupka już za nami, nikt nie przeszedł. Jak widzicie, moja kusza ma generalnie dwa tryby ataku. Pierwszy to jest standardowy tryb, czyli strzelanie. Drugi tryb to jest tryb alternatywny, który ich ogłusza i zatrzymuje w pewnym, w pewnym miejscu, więc to jest dobre, jeżeli stoją oni na, powiedzmy, jakiegoś rodzaju pułapce, typu w przyszłości będziemy mieli pułapki takie jak rozżarzone ognie, więc oni po prostu będą na nich stali i się palili. A jak na razie pokazuję wam to, co mówiłem wcześniej, czyli podbiegamy, czekamy, aż oni podbiegną, machną toporem, my się oddalamy, to ich zatrzymuje i pozwala nam po prostu się wycofać i zacząć do nich strzelać. Pierwsza fala za nami. Wydaje mi się, że druga fala wyjdzie stąd. Zapomniałem porozkładać pułapki, ale to nic straconego.
Udało mi się to szybko zrobić, jak widzicie, nie jest to żaden problem. Da się to robić praktycznie czasami w grze. W dalszych częściach, w dalszych mapach będziemy po prostu musieli rozkładać pułapki w czasie gry. No i cóż, pierwsza grupka za nami. Mam nadzieję, że szybko uda nam się pozbyć też drugiej. Jak na razie wydaje mi się, że idzie nam całkiem nieźle. Jak już mówiłem, największym problemem, zwłaszcza na tych pierwszych mapach, będzie czas, w jakim to wykonujemy. Nie chciałem stracić tej cennej czaszki dodatkowej, którą możemy później użyć, użyć na ulepszenia, dlatego że po prostu nie zdążę ich wykończyć, dlatego atakuję ich od razu. Nie robię sobie takiego jakiegoś tam, powiedzmy, choke pointu tutaj w tym korytarzu, tylko będę ich wybijał jak najszybciej. No i czas na kolejną falę. Tym razem, o ile dobrze pamiętam, będą oni wychodzić z obu stron, więc yy, wydaje mi się, że chyba trzeba będzie raz zacząć rozkładać pułapki tutaj.
Po tym to wesela się nie zagoi.
Więc już zaczynamy snajpować obie strony, a później będziemy się po prostu wycofywać w miarę jak oni będą na nas szli. Pułapki robią swoje, zabijają pierwszą grupkę. Ja im pomagam, kilka headshotów mi się na, po-, na początku udało, teraz troszkę słabiej, ale nie jest aż tak źle. Jak na razie nikt nie przeszedł poza linię naszych pułapek tutaj. Teraz może im się troszeczkę udać, może im być troszkę prościej. Tutaj ich ogłuszę, żeby po prostu ich troszeczkę powstrzymać, będzie im troszkę łatwiej. Kolejne ogłuszenie. I kolejna grupa za nami. Widzę już, że kolejna grupka już tam wyszła, ale spokojnie ich zdejmujemy. Robi się tutaj troszkę tłoczno w tym korytarzu, więc zatrzymamy ich. Tak jak mówiłem, będę powoli się wycofywał, ich zdejmował, aż dojdziemy do naszego paladyna. Paladyn oczywiście nam pomoże. Skończyła mi się mana niestety, więc nie mogę używać alternatywnego ataku mojego, ale spokojnie, kolejnych zdjęliśmy. Mamy przerwę, przerwę techniczną. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy ta przerwa liczy się nam też do naszego czasu, więc ja może lepiej się pośpieszę. Trzy tutaj,
Będzie bolało!
kolejne trzy tutaj, resztę już rozłożę powiedzmy tutaj.
Będzie bolało! Wygląda w dechę. Ależ ja jestem mądry i przystojny.
No i gramy. Jak widzicie, nasz bohater raczy nas jakimiś głupawymi komentarzami praktycznie przy rozłożeniu każdej pułapki. Ja postaram się to ignorować, ponieważ gdybym się miał zamykać za każdym razem jak on gada, no to byłoby słabo. W pewnym momencie rozumiem, dlaczego ten wielki starszy mag, który był jego mistrzem, stwierdził, że świat jest po prostu stracony i nie ma szans, żeby on wygrał. Ponieważ jest głupkiem, no nie ukrywajmy, po tekstach widać, że nie jest zbyt inteligentny, ale jak na razie chłopak sobie radzi. Przy mojej pomocy troszeczkę. I tony oczywiście pułapek. E, jak nam idzie? Wydaje mi się, że to już jest ostatnia grupka z ostatniej fali, więc szybko zdejmijmy ich. No i to by było na tyle, miałem rację, była to ostatnia grupa z ostatniej fali. Wydaje mi się, że zrobiliśmy to w dosyć dobrym czasie.
Jak oceniają nasz, nasz wyczyn tutaj? pięć czaszek, statystyki, e, średni czas pięć minut, my zrobiliśmy w trzy pięćdziesiąt dziewięć, czyli bardzo szybko. E, mamy sześćdziesiąt jeden sekund nadwyżki, trzydzieści tysięcy punktów. Kolejny krótki odcinek. Kolejne odcinki będą dłuższe, mapy zaczną się robić coraz bardziej skomplikowane, będzie więcej fal. Tak czy inaczej, dziękuję wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie komentarz. Jeżeli nie, też proponuję zostawić komentarz. Dzięki wielkie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!